Cześć, witajcie, ja jestem Jissi, a to pierwszy odcinek z gry The Sims 4 na mojej singlowej serii. Tak, jak widzicie, oto moja simka, nazywa się Iga Wójcik i będziemy jej towarzyszyć w jej losach. Może zacznijmy naszą grę. Na początek Iga, a niech poogląda telewizję. Jej główną aspiracją jest autorka bestsellerów, czyli na sam początek musi napisać dwie książki i przełamać blokadę twórczą.
Oh, Yekla!
Ogólnie jest to pierwszy raz, kiedy wybieram tą aspirację. Mam nadzieję, że uda mi się osiągnąć jej szczyt. Może zamiast oglądać jednak tej telewizji, to poszłabyś popisać książkę. Napisz książkę danego gatunku dla dzieci. No może być i dla dzieci.
Benorfabi.
Iga poza tym jest towarzyska, wesoła, jest myślicielką oraz jest kreatywna. Okej. To może zacznijmy pisać tą książkę. Oczywiście zaczynam się stresować, nie wiem, jakoś z jędrkiem łatwiej mi przychodzi nagrywanie niż samej. Tygryski nie drzemią, może być. Napisz książkę, a potem rozejrzymy się po okolicy, pomimo że tak czy siak znamy już tą okolicę bardzo dobrze. Znaczy ja znam, Iga nie zna. Oczywiście obok domku mamy to sławne drzewo do leśnej polany. Oczywiście też tam się wybierzemy. Niekoniecznie teraz, ale w dalszym odcinkach na pewno. Co do organizacji odcinków, myślę, że będą tak jak na serii z Jędrkiem, trwały po 2 dni. No tak, maksymalnie do 40 minut. Myślę, że wyrobię się. Dobra, myślę, zaraz Iga skończy tę książkę i pójdzie skorzystać z toalety. Oczywiście przed samym nagrywaniem dokupiłam jej komputer, półkę na książki i zmieniłam jej łóżko na najlepsze, jakie było ją stać. Bodajże energii 6 jej będzie przybywać, także spoko. O, zdobyta umiejętność literackie. Dzięki na nowo zdobytym umiejętnościom literackim Iga może posługiwać się rozbudowanym słownictwem oraz korzystać ze znajomości prawidłowej konstrukcji gramatycznej zdań. Okej.
Myślę, że skończysz tą książkę, załatwisz się i może pójdziemy gdzieś poznać jakichś ludzi. Przyspieszmy może czas. Poza tym powinnaś poszukać sobie kariery, tak czy siak. Okej, literacka. Asystentka pisarza. Zarabiaj na wyrażaniu swoich pomysłów pięknie ułożonymi frazami i słowami. Cudownymi słowami. Ścieżka kariery, ścieżka pisarza lub ścieżka dziennikarza. Zobaczymy, co wybierzemy. Na razie nie będziemy gdybać. Przełam blokadę twórczą. To jakoś jest jakaś podpowiedź, jak mam to zrobić? Simowie czasami przeżywają blokadę twórczą, gdy piszą za długo. Jeżeli pojawi się blokada, spróbuj odprężyć swojego sima, biorąc kąpiel lub zajmując się czymś zabawnym. Aha. Cena za osiągnięcie. Iga napisała książkę. Książka zostanie przeniesiona do jej wyposażenia, później może ją przeczytać dla przyjemności albo opublikować. W tym celu wystarczy kliknąć skrzynkę pocztową. Opublikuj. A jak to się robi? Umieść w świecie czy przeczytaj książkę? Aha. Skrzynkę pocztową. Wydaj własnym sumptem. No to przeczytaj i potem wydaj. Ewentualnie od razu ją wyślij. Może być i tak. Tylko mi nie mów, że czytasz niewidzialną książkę. Super po prostu. Już zaczynają się bugi. Może wejdźmy na widok miasta i wyślemy cię... A do parku. <clears throat> Tutaj powinno być jak najwięcej simów. No, wczytuj się park. Okej, jesteśmy w parku. Jak na razie mamy samych dziadków. O, tutaj jest jakaś młodsza osoba.
Oh, Palingo.
Kim ty jesteś? Martyna Kluczyk. To przyjazne powitanie.
Ah, Nopsa. Lamula Wane.
Poznaj.
Wabisi.
Co ty chcesz? Opowiedzieć dowcip. Proszę cię bardzo.
Oh,
Zabawne. Opowiedz dowcip o Marsjanach.
Pepto Ugum. Open.
Vappin. Lopi. Slabuna Quar.
Żartuj o politykach, to na pewno się wszystkim spodoba. Czemu tu już jesteś spięta, moja droga?
Blah, blah, blah. Blah, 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 blah. Huh. Oh.
Wyrzuć to z siebie i narzekaj na problemy.
Nor. Oh.
Ooh, Bobsine.
What?
Ona w ogóle na ciebie nie zwraca uwagi.
Boy Subao.
Meshka.
Azzy. Vapinonel. Agasar.
Ja rozumiem, że gra w szachy, ale no...
Zafu. And a
Julia... Iga chce się wyżalić. Julia. Tak, myli mi się z serii z Jędrkiem.
Arogaba. Hannah.
Jissi, zapamiętaj, że to jest Iga, nie Julia.
Larobi.
Julia jest z Jędrkiem.
Beast by Nerd.
Nah, Mekche.
Sparsa Blinko. Flarbin Thori. Sabana.
Zapytaj ją, jak minął dzień.
Loopy. Gagara.
Ah, wait.
Opowiedz śmieszną historię.
Jinka Epinoi.
Chelner. Gungane. Bifala Narble.
Dziel się kreatywnymi pomysłami.
Binvet. Yib.
So.
Adana. Mmm. Oh, Loris.
<laughs> Dag Dag.
Lorray.
Ogólnie Iga ma 80 dni do zmiany grupy wiekowej, także nie będziemy się spieszyć z szukaniem jej męża.
Sigma. Stebeno. Zadorf.
Ah.
Na razie niech się pobawi.
What's up? Denoi Imagej.
Ah.
Stevie. Blene Nufe. Denep.
Yep.
Imbara.
Charakterystyka kreatywnego Sima. Iga jest kreatywna, kreatywni Simowie łatwo znajdą inspirację, ale ignorowanie kreatywnych zajęć źle odbija się na ich
Eva.
Nino.
emocjach.
Wandita.
Zumbor. Tropse Glips a Dar.
<laughs> Landy.
<coughs> Przepraszam.
Chakaway. Huh? Huh?
Naborf. Naborfadanka.
Oh, Nirne.
Piguna. Unsta. Oh, Pimpini.
Washinoiba.
Holy.
Uparodiuj jeszcze innego Sima.
Sochina Z.
Chimo Golaga
Mogłabyś dać się z sobą
Kidupsa.
Slocum.
zaprzyjaźnić.
In a prep.
Vina Kapoy.
Soy Bay.
Waga Fruge.
A
Topes.
Orba Quest.
potem...
Larvo Twabe.
Flows it, flows it, flows it. Blah, Darza.
Tak, wiem, nudzi cię ta rozmowa.
Woksa Thorf?
Belgasaur.
Porozmawiaj z nią jeszcze o zainteresowaniach.
Gungane.
Weende.
Lerna Pafenskoon.
<laughs> Zapin.
Zapytaj ją, jak minął jej dzień.
In a prep.
Virtual Quosinex.
Soy Bay.
Sensibi Kinniku.
Lara.
Swarsa.
Poplotkuj.
Gathara.
Dunda.
Shunique? <laughs>
Troszeczkę przyspieszymy.
Canapola.
Team.
Lorray. Drips Skein, huh?
Moy
Rack.
Przekaz zmyślony.
Bean.
Ty chcesz być wredna?
Ah, Wavine.
A Weende.
Kapuna.
Opowiedz jeszcze raz o Marsjanach.
Seneke.
Sefi.
No coś mnie zaczyna dusić.
Shisha. Waney.
Fabane. Vobi Ibsabizo.
I opowiedz śmieszną
Lara.
Quest.
historię.
Dunda.
Bimke Glaffin.
Weź ponarzekaj jeszcze na te problemy.
Terra Treu.
Fricani. Yada be.
Soida.
We.
Ah.
Uh-huh.
Gelma.
Flimon.
Pewnie nie chce słuchać twoich problemów.
Bell.
So Brip.
Kiano.
So Chima Lamure.
O, rozbawiona jesteś. O, udało mi się.
We.
Gana Shuna.
Nie wiem jak, ale udało się.
Tharb Beneb.
Nawet nie myślałam, że ona ma blokadę twórczą.
Waba.
Trevane. Vobi Ibsa Bibdo.
Trinkana soup.
Quest.
Topes.
Wixana
Chyba że to
Lardo
Zarspa.
spięcie to była blokada.
Way.
Usanet Pandole.
Czyli co, jeszcze jedna książka i mamy pierwszy poziom aspiracji wypełniony.
Washa Zabris. Baribi Damse. Bahira Ruthe.
Ooh, Kaba Dizi Inja.
Skizna Plushi Zabris.
Oh, <laughs> ho, ho, ho.
Panita Karina!
Oj, coś się nie... Ona jest zła.
Shome! Sopa!
Hebini.
Simba.
Przeproś ją.
Kemusta.
Wogra. Vimpa.
Wadista
Gil.
Nie skrz...
Fane!
Gernabo.
Fane? Dunda Warlake!
Uj, ale się rozgniewała.
Green!
Trinkana soup.
Cleef Rimao.
Topes.
Ah.
Lardo Twe.
O, to weź ją wyzwij w ogóle.
Jessene Lanaga. Gibu Bolsh.
Exinta. <laughs> Vorseb.
Quinka Blesh. Nubara. Dubna Timfi. Watanini Chaf. Ah.
Yarba.
Amuki Flarbin Thori.
Yip yip yip. Sheems de Belfin.
Uh-huh.
Turinga.
Yeah, be harm in a booth.
Zaproś ją na nieistniejące
Iptian.
Alupa.
przyjęcie.
Su.
Oni fur.
Bosta.
Faploni boy.
Czy ty masz cechę dobra? Nie, nie masz cechy dobra.
Zapaluna.
Derba Treu.
Habaru. Yafa.
Zbesztaj ją jeszcze.
Buena soup.
Tak, zdobyłam złośliwość.
Sensibi Kiniku. Swarspa Gathara.
Sheems de Belfin.
Trudno.
Pandoli Usanet.
Turinga.
Smishy Yafana.
Scripto Narch.
Sztuczka z ręcznym brzęczykiem.
Uh-huh. Duroy.
Sefis. Flimon Shusha.
Washa Zabris.
<laughs> Wayne.
Baribi Damse.
Neepsta.
Pardu Skitna.
Vonti. Huh?
Washa Zabris.
I chluśnij ją
Washington.
Harko Munda!
jeszcze napojem.
Konza.
Yabi Horm!
Huh?
Yabi Horm!
Drixto. Cornabia. <laughs> Lara.
Auć. <laughs>
<laughs> Spinay?
Ej, jej się to spodobało.
Sheems de Belfin.
<laughs> No tak, jest zła.
Turinga.
Limon Zest.
<laughs> Buena soup. <laughs> Zephy.
And Dak Blotha?
Skłam na temat kariery zawodowej.
Baldroga. Ponil!
Ona cię wystraszyła. Wrednara.
Oh, me. No, I've been. Flarb!
No i przekaż jej zmyślone wieści.
Plushi Fwasa.
I wrócimy do domu, bo już niestety jesteś głodna.
Seneke Belindi. Pandoli Usanet. Huh? Smishy Yafana. Borp no. Oh, <laughs> Golarga Finosa.
Musisz pobiegać ze złością na bieżni. To może w sumie nie wracamy do domu. Tylko widok miasta i pójdziesz sobie jeszcze pobiegasz na siłowni. Sama pójdziesz. Bez tej wrednej jędzy. Pierwszy dzień już takie przykrości.
Ekran, ładuj się szybciej. Z jednej strony te ekrany ładowania fajne, a z drugiej strony no... Czasami mi się wolno ładują. Biegaj ze złością. Spadaj kością. Gawinie. A, Huntington. Trzeci, a to Don Lotario. Eric Levy. I Bella? Bella. No miałaś biegać, no kurczę, nie udało się. A tutaj pewnie jest oczywiście Nancy Landgrab. Kto tu jeszcze przyszedł? Jeffrey? Geoffrey? Nie wiem, jak to wymówić. Henryk Waliniak. Poznaj tego Don Lotario. Dalej jesteś zła. Rzuć mu szalone spojrzenie. Nie rozmawiaj ze wszystkimi, tylko rozmawiaj z tym. Oczywiście aktualnie tobie siłownia nie jest potrzebna, bo i tak jesteś chuda. Dobra, wracamy do domu. Tutaj jest nudno.
Jessene Klunkas Rabat.
Myślę, że w kolejnym odcinku bardziej się już rozgramy i będą bardziej ciekawsze odcinki. Ten niestety do ciekawych nie należy. Przynajmniej ten pierwszy dzień. Tak, tutaj mamy Humming, ponieważ Iga wcześniej nazywała się Humming, no ale zmieniłam jej na Wójcik. Humming to nawiązanie do trójki i do miasta Bridgeport, ponieważ grając tam Matthew miał z moją simką córkę Igę i dlatego Iga została przeniesiona do czwórki. Może ugotuj, gotuj, zrób sałatkę dla rodziny. Będziesz miała 4 na zapas. W sumie nie jesteś jeszcze aż tak zmęczona. Kurczę, zapomniałam pauzę wyłączyć.
No dobra, już jesteś. A mogłaś się przebrać, idąc do domu, zanim przyjdziesz do domu. Zobaczmy, jak go tu kroisz na sałatkę. Ale ciachasz te pomidory. Tylko nie utnij palca. Hej, nawet jej to sprawnie idzie. Czemu znowu jesteś nieswoja? Bo głodna? Tylko przypadkiem nie wyjmij wosku z uszu. Chociaż zapewne to zrobisz. No, bo myślisz właśnie nad tym. A nie? O tak. Wiedziałam. Fuj, dobrze, że ja tego nie jem, tylko ty. Okej, weź sobie teraz, a ja za ciebie sprzątnę. Zobaczmy, jak jesz. O, już jesteś pogodna, bardzo dobrze. Bo chciałabym, abyś napisała jeszcze jedną książkę dzisiaj, moja droga. Napisz książkę danego gatunku literackiego dla dzieci ponownie. A do pracy to co ty potrzebujesz? Ćwiczyć programowanie przez 3 godziny? Naprawdę? Myślałam, że bardziej literackie będą. Będziesz mieć potrzeby. No jest to szybciej. Tylko posprzątaj. Okej. Napisz tą książkę. Niebieski bucik. Historia o odnalezionej zgubie. No, może być. Tylko pewnie teraz zgubie zostanie. Nie. To jest książka dla dzieci. Okej. Napisz to. To szybciej pójdziesz spać. Ty jutro idziesz na 11. A, to spoko, zdążysz się wyspać. Pisz książkę. A potem od razu spać. Chcę się zaprzyjaźnić. No ale ona ci wyzwała, potem ty ją wyzwałaś. Ciężko będzie teraz odbudować te relacje. Zobaczmy, jak tam piszesz. W czym piszesz w ogóle? O, jaki fajny znaczek.
Taki Windows simowy widzę. Bo znaczek startu to ikonka Simsów. To tam ci przyszło. Za osiągnięcie Iga napisała książkę. Super. A w sumie to tędy można skasować. Śpisz? Śpi. Śpi, a potem toaleta. No i oczywiście wstałaś, bo potrzebujesz toalety.
Indaki.
A potem podaj sobie śniadanie. Podszlifuj trochę gotowanie. Co my mamy? Umiejętności literackie na drugim. Złośliwość mamy, no za chwilę będziemy mieć na drugim. To może nam się uda zdobyć lalkę voodoo. Kto wie. <clears throat> No idź jeść. Znaczy gotować. No, szybciej. Jejku, jak wali tą łychą. Coś tak najlepsze to jest to zeskrobywanie. Ile masz do tej pracy? 4 godziny. To ćwicz to programowanie. Już myślałam, że jako literacka nie będziesz tego musiała robić, no ale... Pomyliłam się. Ale tak jak mówiłam, pierwszy raz wybieram tą karierę. Więc nie wiedziałam. Masz swoje dziecięce książki. Wow, całe 2 simoleony zarobiłaś za tą książkę pierwszą. To ile jeszcze do tej pracy? O, akurat ci się udało. Znaczy wątpię, żebyś miała dzisiaj awans. Bo po ciężko nie popracujesz, bo masz słabą zabawę. Dobra, koniec tego, idź do pracy. A potem jak wrócisz, to pooglądaj kanał kulinarny. Podwyższysz sobie gotowanie oraz zabawę. Tak, wiem, że jesteś spięta, no ale co ja ci na to poradzę? No i przez to, że ci się zmienił nastrój, to mega szybkie przesuwanie czasu się skończyło.
No wracaj z tej pracy. Pracuj ciężko, może ci się uda. Liczę na ciebie. O, Cassandra przeszła. Ale tych simów tu łazi. Jestem ciekawa, gdzie oni mieszkają. Nie Mortimer. Aleksander. Mortimer to ojciec. <clears throat> O, tam jest żabka, to sobie jeszcze później poszukasz żabek. Kopniesz. Tutaj też kopniesz. Nie kopniesz. I nie dostałaś awansu. Dobra, oglądaj. To jeszcze brudna jesteś i w ogóle śpiąca. Ej, nie śpij jeszcze. Weź prysznic. Jesteś tak nieszczęśliwa. Skorzystaj, chyba nici z twojej wyprawy na leśną polanę. Zjedz coś na szybko. Nie zjedz na szybko. Otwórz. Zjedz sobie sałatkę. A potem, no pooglądaj trochę chociaż ten kanał kulinarny. Introwertyk. Sim nie wykonuje żadnych interakcji z innymi simami przez 24 simowe godziny. Czyli osiągnięcia się kasują, każdy ma osobno. Introwertyk. Zobaczmy to na... Nie związki, kariery. Moja simka osiągnęła, no właśnie, wesołe kolory, a widzę, że tutaj nie ma, także to jest dla każdego save'a osobno. O, z jednej strony fajnie, tylko ciekawa jestem, co za te punkty będzie. No, wiem właśnie, że ci się chce do toalety, no ale ty poszłaś spać. Nie słuchałaś mnie. Tak samo nie zjadłaś i nie pooglądałaś telewizji. Albo w sumie może przeczytaj tą książkę. Tylko która to jest? Tom przeczytaj.
Dlaczego to się nazywa dla dzieci? Jak to się nazywało jakoś inaczej? Z tygrysem czy coś? Boże, jakaś ty jest nieszczęśliwa. A mogłaś jeść i... Nie, w sumie nie mogłaś jeść i czytać. To masz tutaj dokończ czytanie książki, to okej. Zbyt dużo to ci ta książka pewnie nie da, no ale... Lepszy rydz niż nic. A potem idź spać. Bo jest już druga. A ja będę się z wami żegnać. Tak, odcinek nie był zbyt porywający i zbyt ciekawy, no ale mam nadzieję, że już kolejne będą lepsze. No niestety Iga nam pod koniec prawie wszystko miała negatywnie poza towarzystwem. Także no nie dało się inaczej, jak tylko ją położyć spać. Co tutaj jest? Co to jest? I dlaczego to jest? Da się to wyrzucić? Tylko nie mówcie, że ta książka się tak zrobiła, jak ja ją chciałam przyciągnąć. No, nie mogę tego zrobić, no. Dobra, mniejsza z tym. Posprzątasz. W ogóle otwórz tą książkę. No chyba to tak stało się, bo nie widzę tej książki tutaj. Igrzyska obżarstwa. Czy to nie nawiązanie do Igrzysk Śmierci? Kryzysowa stodoła. Władca cieni, władca pierścienia. Ale brakuje mi tutaj tego. Heniogarnka. Dobra. Także, tak jak mówię, na dzisiaj to wszystko. Widzimy się w kolejnym odcinku, który ukaże się w sobotę. Tak, ten będziecie mieć w środę, a następne już będą ukazywały się w sobotę i niedzielę o godzinie 12. Także do zobaczenia i pa!